Siema ojcowie, dzisiaj mamy szybki temat. Uniwersalny hamaczek qeridoo. Taki na uniwersalny hamaczek Weber za 600 na stelażu. I odpowiedź na pytanie, czy taki hamaczek w ogóle ma sens. Pierwsza ważna rzecz jest taka, że w ogóle nie ma nigdzie żadnego testu tego hamaczka, tylko w języku wroga są jakieś informacje, więc postanowiłem, że coś tam zrobię po prostu po swojemu. I ten hamaczek już mamy ze 3 miesiące, więc jest trochę przetestowany. Ładnie go folię włożyłem, żeby wyglądał, że hajs na niego właśnie wydałem, ale tak naprawdę już jest trochę jeżdżony. Ładnie go widać? Ładnie. Dobra, o co w nim w ogóle chodzi? No ten hamaczek Weber to on jest uniwersalny, czyli do tych przyczepek dwuosobowych albo jednoosobowych dla dzieciaków, do których nie ma hamaczków takich dedykowanych, to można sobie kupić taki. I ta firma ma dwa hamaczki, jeden taki tańszy ze styropianu, w który bym nie włożył, psa bym nie włożył, a drugi jest taki porządniejszy właśnie na stelażu i no po prostu taki porządniejszy, drogi jak cholera. Większość firm ma te dedykowane hamaczki, które wydają mi się być lepsze, no ale ja kupiłem po taniości przyczepkę, więc musiałem potem dowalić i kupić taki wypasiony hamaczek, bo jechaliśmy na urlop. Fakt jest fakt, że jakość wykonania, no może od tego zacznę, jakość wykonania jest naprawdę spoko, ten stelaż jest super i on jest dosyć lekki, więc wygląda na taki masywny, ale jest lekki, bardzo stabilny, więc to mi się wszystko tutaj podoba. Takie dostajecie paseczki, na te paseczki się częściowo mocuje. Nawet ta podusia. Tu jest taki, o, bajer, czy to widać ładnie? Widać? Problem jest oczywiście w tym, że on jest drogi, do czego pójdę, i montaż. I teraz wam chyba wrzucę tutaj, będzie się teraz pojawiało filmik, jak pan w Niemczech to montuje. I no wygląda tak łatwo i pięknie i potem ja to montuję. No i mówiąc brzydko, to jest przesrane, bo cały czas jakoś on tak krzywo wychodzi, lata, jest niestabilny, no po prostu jest totalnie do dupy. A więc zajęło mi to ze 3 podejścia, żeby to dobrze zamontować. Zwłaszcza, że ta nowa przyczepka, którą mam, ona jest trochę węższa, więc no trzeba po prostu pokombinować, zrobić trochę inaczej. Go się zapina tak, jakbyście zapinali dziecko w pasy, te przyczepkowe, i tymi pasami, które tu są dodane, się po prostu odciąga go, żeby był tak równo.
Psie, może ty pomożesz? Halo psie, jak to się zapina? Więc jak już się uporacie z montażem tego ustrojstwa, to dziecko, nie będę wrzucał wideo moich dzieci, ale dziecko siedzi stabilnie. Tu jak się pasy dopnie, te tutaj o, to się robi takie czółenko, więc to też jest spoko, bo młody nie lata na boki. Tak jak tam pan Niemiec pokazywał, to było dosyć pionowo. Ja po prostu tymi pasami podciągałem tak, że za którymś tam podejściem już wyszło, że ten hamaczek był taki, powiedzmy, poziomy bardziej leżący, bo mi się wydawało, że po prostu taka pozycja jest lepsza. Problem kolejny w tym montażu jest taki, że jak już się umęczycie te 20 minut, żeby go zmontować do przyczepki, to potem jak chcecie przyczepkę złożyć, no to nie złożycie, tylko musicie to wszystko wyciągnąć, złożyć przyczepkę do bagażnika i osobno hamaczek. Nie wiem, czy tak to działa w tych dedykowanych hamaczkach, no ale tutaj jest tak, że za każdym razem jak gdzieś transportujemy autem przyczepkę z punktu z tego do tego, to trzeba wyciągnąć, włożyć hamaczek, co zajmuje czas, a wiecie, jak to jest, kiedy dzieci są w aucie i trzeba szybko wyjść i się zapakować, to nie ma 20 minut na pakowanie hamaczka, więc to jest totalnie z dupy. No kolejny to w ogóle dramatyczna cena, 600 chyba 50 zł, wszędzie tyle kosztuje. Ja kupiłem na takim całkiem spoko sklepie, tam gdzie kupowałem przyczepkę, link jest na dole. No ale moim zdaniem no to jest ostro. No i finalnie też trzeba się zastanowić, jakiego ma się dzieciaka, bo jeżdżenie w takim hamaczku dla takiego malucha nie jest specjalnie zdrowe. I to możecie sobie poczytać w różnych takich blogach. Mam fizjoterapeutek, że to nie jest takie zajebiste. Więc ja tak racjonalnie do tego podchodzę, że tam jakiś krótki okres czasu, nieregularnie młody może sobie w tym pojechać i pewnie świat się nie skończy, zwłaszcza jak się nie jeździ po wielkich dziurach. Ale docelowo, tak jak teraz myślę, to chyba bym poczekał, aż będzie już taki większy siedzący. I teraz werdykt. Werdykt jest taki, albo nawet nie werdykt, czy jak to oglądasz już i się zastanawiasz, to czy kupić. I odpowiedź jest taka, że jak będziesz dużo jeździł i dochodzisz do wniosku, że twój dzieciak może w tym jeździć, to chyba nie za bardzo masz wyjście, tylko po prostu <laughs> musisz kupić, więc powodzonka. No, a jeżeli nie masz takiego ciśnienia i możesz poczekać sobie trochę dłużej i jak młodszy będzie, jak dziecko będzie po prostu większe, to chyba bym poczekał i zaoszczędził 6 stów i stresów i nerwów przy wkładaniu i przy wyciąganiu. Nie żeby to był jakiś zły produkt, bo jest całkiem niezły, tylko po prostu trochę dużo z nim zachodu przy wkładaniu, wykładaniu, jak chce się to porządnie zrobić, a nie jak pan na filmiku instruktażowym. I no to jednak jest sporo kasy, niekoniecznie, jak ma młodsze dziecko jeździć w tym 3 godziny w roku albo nawet 30, to może warto po prostu olać temat, poczekać, jak dorośnie i niech pojeździ normalnie. Ale to chyba zależy od potrzeb. Ja osobiście chyba drugi raz bym nie kupił, bo wykorzystywaliśmy tylko kilka razy. Może wrzucę link do Allegro.
A tak w ogóle to zachęcam do subskrybowania kanału, będę coś wrzucał, bo w sumie to spoko. Te dzieciowe tematy i nie ma jakichś takich, nie wiem, same są panie blogerki i gadają o rzeczach bardzo długo i bez sensu. No. To można subskrybować i komentować. Na razie.